Ja jestem chłop z Mazur i tak wołajcie na mnie chłop z Mazur. To właśnie śpiewa dla was chłop z Mazur. Więc wszyscy na Mazury, nie w góry. Chłop z Mazur, za siebie samo mówi chłop z Mazur. I jak to luk zabrzmiało, chłop z Mazur. Więc wszyscy na Mazury, nie w góry. A jeśli coś się stanie,
No siemaneczko, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z serii Chłop z Mazur. Moi drodzy, dzisiaj lecimy z kolejnym zmaganiem się, że tak powiem, z łąką. Tego bez zbędnego przedłużania. Mamy wszystko ogarnięte. Chodzi o to, że były właśnie znowu ostrzone noże. Po ostatnich łąkach już w sumie drugi raz. Pierwsza łąka okazała się <laughs> bardziej kamienistym wybrzeżem niż łąką. Dlatego tak nieciekawie. Z takich ciekawszych rzeczy, które udało mi się ogarnąć, biegi.
Allah Akbar.
Biegi w końcu udało mi się ogarnąć i mega się z tego powodu cieszę, bo w końcu mogę sobie grać realnie i na pewno nie będę miał już problemu z zakopywaniem się na jednej czy drugiej serii. Także a może jednak polecimy sobie od drugiej strony z tym koszeniem. Oczywiście znowu rozłożymy sobie mega nierealnie naszą... Albo dobra, od tej strony. Włączymy z biegu. Pyk. Wałek mamy. Pyk. Ona sobie gazuje sama, nie? To jest nowy model 30. <laughs> Automatyczny gaz na dotyk. A, ja się dziwię, co się dzieje, a ja gazuję w miejscu. <laughs> Dobra, dwójka. Dwójka i lecimy do oporu. No i co? Generalnie co jeszcze zauważyłem, bo pewnie też już to zauważyliście, że udało się coś z shaderkami podziałać, tak? Udało się naprawić. Ale z czego jestem bardzo niezadowolony, włączyłem w gierce DLSS i widzę, że psuje krawędzie. Chyba będę musiał go wyłączyć. Chyba raczej na pewno. Nawet już nie chyba.
No i jak się uda go wyłączyć, no to myślę, że to już będzie wszystko. Chociaż dajcie znać, czy z tymi shaderami to dążyć do, że tak powiem, takiej perfekcji, która była prezentowana w pierwszych odcinkach, bo wydaje mi się, że zdecydowanie lepiej wyglądały te... O! Rewersik. No widzicie, co tam się dzieje, jak tu się za dużo elementów rusza, to ten DLSS się psuje i nie wie, z czego żyje. O, czeku, ksacory takie ze hej. Mówię, matko jedyna. No. Myślę, że też uda mi się uratować coś tam w postprodukcji. Ten wygląd gierki jeszcze. Zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Jeżeli chodzi o poprzedni odcinek, no to powiem wam szczerze, że jeszcze nawet nie było opublikowany, bo nagrywamy jeden po drugim. Też się w sumie zastanawiam, czy na przykład nie podmienić jednego odcinka drugiego, bo w poprzednim też działaliśmy z trawą i tak się biję z myślami, czy po prostu nie zastąpić tamtego odcinka tym odcinkiem. No nie wiem. Tak, były rozkminy generalnie odnośnie prac, które tutaj będziemy, z którymi będziemy się tu zmagać. No to wyszło tyle, że stwierdziliśmy, że trzeba czymś prędzej się właśnie ogarnąć z tymi łąkami. Tam właśnie sąsiad troszeczkę ogarnął temat już u siebie. Drugi to już nie pamiętam nawet, czy on jakiekolwiek łąki miał. Mówi do mnie: Zbychu, ty działaj co, bo ty człowieku zaraz cię zima najdzie, nie? No i faktycznie jest okno pogodowe. Padało ostatniej niedzieli, więc jakoś teraz mi się nie zapowiada, żeby miało coś tam padać. Także mam nadzieję, że jakoś to będzie wyglądało.
No i co? Na pewno sprzęt będę musiał pożyczać. Jeżeli chodzi o pożyczanie sprzętu, nie wiem, który tam z sąsiadów będzie bardziej chętny, mniejszą kwotę zaproponuję. Prasa. Będzie mi potrzebna do sprasowania tych belek. No ja oczywiście im później będę sprzedawał te belki, tak? Także to też wiadomo, no oni będą musieli dobrze przemyśleć, co tu będzie, <laughs> jaka negocjacja będzie podejmowana, bo mówię, beleczki beleczkami, ale no część z tych belek trafi jednak do nich. Czego się obawiam? Obawiam się, bo też planowałem właśnie, żeby kostkującą prasą to robić. Okazuje się, że no moja kostkująca prasa poszła na serwis. No i no troszeczkę gruby temat tam jest. Prawdopodobnie będzie trzeba ją zutylizować. Główne mocowania tam są niestety przerdzewiałe. Jakieś tutaj lagi serwerowe, jak widzicie. I po prostu no, staje się w tym momencie, można powiedzieć, problemem. Problemem, który mam nadzieję uda się w najbliższym czasie, w najbliższym okresie ogarnąć. No druga sprawa, problem jest teraz z dostępnością mojego tura do 60. Rozmawiałem tam właśnie z naszym prowadzącym sklep, agrosklepu u nas w miejscowości. No i niestety mówi, że będzie problem, bo tak, ja co prawda sprzęt mam, ale co z tego, jak ja ten sprzęt mam, jak do niego dobrać teraz węże, które były jakieś wsadzone egzotyczne, no podobno jest problem z tym związany. Druga sprawa, to już jest kolejny problem, to nawet nie druga sprawa. Kolejny problem jest taki, że w 60, w której stricte będzie zamontowany tur, miał być zamontowany z powrotem tur, bo mówię, tam była troszeczkę, że tak powiem, awaria z nim. Miał być, moi drodzy, Miał być ten tur. Ktoś ukradł, niestety, niestety, mojej 60 lampy. To już wiecie. Ale historia nie jest wcale taka łatwa, prosta i przyjemna, bo niestety zrobił to na tyle nieumiejętnie, że wyszarpał, a nie tyle co przeciął, a wyszarpał instalację elektryczną w pewnych miejscach, doprowadzając do uszkodzenia, a dodatkowo okazało się, że doszło do zwarcia na jednej z linii układu, także będzie problem.
Witam!
Witam cię bardzo serdecznie, sąsiad. Cześć, cześć.
Sąsiad, jest taka sprawa.
No, czekaj, zgaszę maszyno.
To zgaś.
No, a wy dalej te belecki.
No my dalej te belki wozimy w tą i we w te, bo on tam ma te łąki tam na tych bugajach tam dalej dziś i tak wozimy właśnie, no.
No. No.
A sprawa jest taka, miałbyś trochę siana do użyczenia do świnki morskiej?
No. O, świnki morskiej. Ui, ui. No, powiem ci tak. Siana coś by było.
No to tam popakujesz mi w dwa worki, bo dziecioki kupiły jakąś świnkę morską, człowieku, i teraz trzeba to karmić zielonką.
<laughs> To niezłe dziecioki. No to nie, dobra, no to ze dwa worki ci tam mogę odpalić.
No.
Nie ma problemu.
No pewnie. No dobra, dobra. To było najważniejsze, my się tam śpieszymy.
No i
No to cześć, to działaj tam.
cześć, trzymaj się, hej.
Powodzenia.
Pozdrów sąsiada. <laughs> Cześć, cześć.
Pozdrowie.
Sąsiad ze świnką morską i dziećmi walczy. <laughs> No, także taka 60, moi drodzy. 60 wadliwa. Niby głupie światła, a jednak problem się zrobił i to nie mały. No i teraz nachodzi mi pytanie, bo jak usłyszałem kwotę za zrobienie tej elektryki plus dołączenie z powrotem tego niesamowitego tura, i to jeszcze by miało, wam powiem szczerze, działać bądź nie działać, no to ja grubo, ale to grubo rozważam temat, żeby Żeby tą 60 zutylizować. Tylko problem jest taki, że utylizując 60, utylizuję sobie główny... O tego! Ale żem nadepnął na rewers. Główny koń pociągowy mojej gospodarki będzie wtedy sprzedany. No i powiedzmy sobie szczerze, że 30 sama nie da rady z pewnymi maszynami. Druga sprawa, pozbywam się jakiegokolwiek ładowacza, gdzie już i tak w tym momencie jest taki problem i przestój z robotą. Ja sobie nie wyobrażam, żeby to tak dalej miało wyglądać. I kwestia jest tego typu, że albo biorę jakiś kredyt, plus tym, co udało mi się zebrać z tegorocznych plonów, no po prostu to sprzedaję. Sprzedaję również traktor, ową 60 i wtedy kombinuję, że tak powiem, z dalszym załatwianiem sobie jakiegoś sprzętu. No albo nie wiem, co tak naprawdę. Też jeżeli chodzi o te dotacje jakiekolwiek na sprzęt, to też nie wydaje mi się, że to będą jakieś niesamowite pieniądze. Ale kurczę, nie chciałbym takich radykalnych kroków podejmować. Ewentualnie, no nie wiem, sprzedać traktor, sprzedać wszystko to, co mam i zakupić jakiś traktor większy jako siłę czy konia pociągowego tego gospodarstwa. Ewentualnie pod 30 to przerobić, bo w sensie 30 dorobić tura, to myślę, żeby wyszło po kosztach. Też inaczej jak kupujesz cały nowy tur, nowe przystosowanie do tego tura, a nie jeżeli przerabiasz coś, co było już kiedyś zrobione i było zrobione to byle jak.
Więc chyba najlepszym rozwiązaniem byłoby znaleźć jakiś traktor, który był głównym koniem pociągowym dla tej gospodarki i dokupić właśnie tura do 30, przerobić go pod 30 i wtedy dalej coś działać. Mówię, no mi jest potrzebny jakiś traktor mniejszy po to, żeby można było obrócić się na działce, na podwórku i ogarnąć przy zwierzętach. Obornik jest za chwilę do wywożenia. A ja tak naprawdę nie mam czym działać. Nie ma co się oszukiwać, nie mam czym działać. I teraz pytanie, co robić? Chociaż za chwilę się pewnie okaże, że do 30 też będzie ciężko jakiś tur tutaj naszemu majstrowi znaleźć i będziemy już totalnie w potrzasku, więc pytanie, czy majster nam ogarnie jakikolwiek tur do tego traktora. Bo jak nie, no to się okaże, że będzie trzeba sprzedać i 30, i 60, kupić jakiś traktor, byle żeby miał tego tura. I oprócz tego traktor, który będzie głównym koniem pociągowym tej gospodarki. Że nie wiem, no to jest, powiem wam szczerze, gruby temat. I to jest temat, który nie może cierpieć zwłoki, bo za chwilę się okaże, że naprawdę będzie problem z wyrobieniem na tej gospodarce. No mówię, no krówki, zwierzęta tutaj, że tak powiem, czekają. Mówię, teraz narodził się nowy problem, bo nie będzie można, nie mam od kogo, nie mam jak zrobić kostek.
Na wsi zostały tylko rolujące prasy i to jest poniekąd problem. Poniekąd jakby moja była naprawiona, to można by troszeczkę pieniążków sobie dozbierać, bo wiem, że ludzie są chętni na te mniejsze kostki. No i człowieku składana automatycznie. No pewnie, w realu też tak jest. <laughs> No, tylko pytanie, czy my temat ogarniemy? Nie wiem, powiem wam szczerze, zastanawiam się mega, mega nad tym tematem, bo to nie jest takie hop siup. Dobra, także tyle, moi drodzy, z tego materiału wynosimy. Tony rozkmin, tony przemyśleń, które pozostawiają jedną wielką niewiadomą, co dalej działać. No, także do następnego. Trzymajcie się, cześć.